Cześć widzowie, z tej strony Burceg. To jest kolejny odcinek z Bridge Warsów z Miłoszem.
Cześć.
Dobra. Możemy w siebie kliknąć. <laughs> No i to już wiecie, możecie sobie oglądać poprzednie odcinki, Miłosz ma chyba laga. No dobra, już.
No, już jestem.
No dobra, no i no po prostu tutaj są takie portale i do tego musi wskoczyć mi Miłosz, a do tamtego on też ma. No i ja tam muszę wskoczyć. Dobra, go. No nie, patrzcie, ten już w łuku. Ej, no, nie przesadzaj. Nie! Dobra.
Kolega.
Rapy zabijają!
Nie,
Dobra, kolego, kolego, boom!
O!
No.
Cheetos.
Siema. O nie! Proszę!
Siema.
Kurde. A, w ogóle spadłem fajnie.
Aha. Oho.
Ej, no nie, bym znowu spadł. Widzowie to cały czas widzą. Aj.
O, <laughs> jak cię wybiłem.
Co to było? Gdzie te bloki ze sobą? Siema.
To jest ci jest. Padaczkę ma?
O kurde, ej, ja żyję dalej, ja dalej w ogóle żyłem.
Hejo.
Hello. Jak się tam odbiłem. Aż się to... No. Czekajcie mnie widzowie, może trochę słabo słychać, ale no. A ja w ogóle przeżyłem.
A.
No, w ogóle to było, chłopie, przepiękne.
Nie.
Siema, mordeczko, popchnij mnie. Ej, co jest? No nie. Jeszcze na tym serwerze są niekiedy takie lagi.
No.
Chodź tu.
No i po co mnie bijesz?
O kurde. No!
<laughs> Gapajesz, naprawdę?
Tak.
Nie, nie!
Ej, ej, ej.
Nie mogłem biegać.
Dawaj, dobra, dobra. Muszę tam wyjść, muszę tam wyjść. Żaby zabijają! Ej! Nie! Jak ty mnie walłeś, jak spadłeś w otchłań?
<laughs> Łuk! Motherfucker.
Ej, nie przesadzaj! Biegniemy, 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 biegniemy. Aha, to w ogóle do mnie strzela.
Dobra, GG.
Wiesz, żebyś był pierwszy, jakbyś teraz biegł. Bo byłeś ty bliżej mnie.
Właśnie nie, bo się zablokowałem. I nie mogłem wyjść.
<laughs> A ci tylko łukiem. Nie! A, nie, nie sklaczowałem, no. Nie sklaczowałem. Ui, pu, uliput. Czemu ty mnie nie możesz walnąć, jak ja lecę do ciebie? Ja tego nie rozumiem. Ja sobie nad tobą przelatuję. Pierwsze, moje zadanie to jest pierwsze, nie możesz się dać tutaj od razu ściekać. Co ty robisz?
A to?
Ojej, ojej, ojej! A ty sam spadłeś! Co to miało być? Czemu ty sam spadasz? Tak po swojemu? <laughs> Dużo ci to dało.
No wiem.
Ja się tam dobuduję.
No dobra,
Ej! Czemu tam nie można klocków stawiać?
Dobra.
Ej, ale to mnie teraz oszukało bardzo.
No właśnie to. No właśnie, że nie.
No weź, ja nie mogę sklaczować, jak mnie tak odbijasz. Ojej! Za daleko.
Już myślałem, że u mnie.
No jak ja już chłopie byłem blisko. Ej, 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 ej! Ej, gdzie ty idziesz?
Ej, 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 ej.
Ja cię w ogóle tam popchałem, fajnie.
No właśnie, abym zginął. Miałem 2,5 serduszka.
No nie, właśnie musiałem cię jeszcze jeden raz walnąć, no. Co ty tam sobie schodki robisz? Tylko wiesz... Oj!
No.
Co mi walło?
Łuk. A co?
Nie, w ogóle... To, ty mnie walłeś łukiem?
No.
Ja ciebie też. <laughs> Jak dostał. Co, jemy gapka?
No pewno.
Kurde.
Padamy?
No pewno. Ej, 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 ej. Ej, no ja ci nie mogę dogonić, no kurde.
Po co ci to?
Co?
To?
No po to, żeby pierwsze zmarnować twój czas, żebyś sobie spadł. I teraz ja mogę sobie tutaj wyjść na spokojnie. Tutaj. I lecimy. Dzięki, mordo.
Spoko.
<laughs> Ja. A nie no.
Ej, czemu mam dwa kilofy?
<laughs>
No serio?
Siema. Muszę się jeszcze z tobą pobawić.
No, miałem dwa kilofy, no.
Ty co? 2 kilofy? Nie miałeś miecza?
No nie miałem.
Nie no, przecież mnie biłeś mieczem, nie kłam.
Znaczy tych bloków nie miałem.
<laughs> A przecież się budowałaś.
Ale drugiego staku nie miałem.
Budowałeś. No to trudno, 2 kilofy lepsze.
Nieprawda. Tylko jednym da się bić.
<laughs> Ty masz zaś jakiegoś laga.
No i zostaw mnie. Po co do mnie strzelasz?
Czekajcie widzowie, tylko zobaczę. Okej, już jest 6 to... No to dawaj! To... <laughs> Ej, kurde, no nie strasz mnie, że jesteś pode mną. Ej, no nie, nie, proszę!
Oj.
Nie, no ja ci smolę. A ty w ogóle teraz tak to sklaczował. Oj nie, nie tym razem.
Nie tym razem.
Aha, co to było? <laughs> Sam wpadłeś? Spoko. No.
Czemu ty tak bijesz na dwa kratki?
Jak na dwa kratki, bo na dwie po pierwsze, a po drugie. No a jak mam bić?
No ty kurde, no.
Ja cię, jak ja próbuję klaczować, to mi cała myszka w ogóle chodzi, no. Ej.
O kur...
O nie, nie spadłeś. <laughs> A jednak tak. Nie, dobra. Ej! Nie przesadzaj. Tylko wiesz, że ja teraz będę pierwszy?
Jak?
No patrz. Aha. Nie, ja zdobyłem?
Ej, nie, to nieprawda.
Ja zdobyłem? <laughs> Przecież to się tak pojawiło, że nawet ledwo wskoczyłem do tego portalu.
No. No co? To się nie działa.
To jak się nie działa? Przecież wskoczyłeś.
No, to się nie działa.
No co ty robisz? Edek.
Redziu.
Ja tutaj już mam punkt gwarantowanego.
Tak?
Czekaj, bo ja teraz muszę pilnować, do której kratki. No.
Jeszcze.
Co? Nie, Edzio, zostaw, zostaw, Edzio, zostaw. <laughs> Dobra, udało mi się.
Bym cię zabił.
O nie, ja się teraz blokłem. Nie wiem, kto będzie pierwszy.
Nie. No, no
Ale blisko byłeś. Ej, no spadłem.
No i po co ci to było?
Jo! Ale mi się to udało. Ja cię. Widzowie, polecam zostawić łapkę w górę, subika.
No, nie.
Co? Co nie? Dzięki, mordo, za punkta. <laughs> Ty w ogóle spadł.
Okej, ja sobie tu dobuduję. No i wygrywasz teraz.
Haj.
Aj!
Ojej, jak ty byś tak walnął? Chłopie, opanuj się.
Forma.
Nie, ja cię... Nie ma... No, ja zawsze spadam. Prawie bym znowu spadł. Proszę, nie, jestem za wolny.
Ja też. Nie! Już byłem w tym.
Co?
Ja już byłem w tym.
Dobra. Widzowie, chodźcie miły. Widzowie, my kończymy na dzisiaj odcinek. Zostawcie łapkę w górę i subika. Bardzo bym się wtedy ucieszył. Jednego subika brakuje, żeby... Znaczy bardziej subskrypcji, żeby nagrać Manhunta. No i na 50 subów jest, no w sumie fajna nuta, jak ją dobrze zaśpiewam. No i tyle. Siema.